Arielle przepływa, jest mały przechył, ponieważ zbiorniki wody są po jednej stronie tylko, ale łódź ma stabilizatory i tak wygląda z boku. Musimy się przestawić z numeru 107 na nasze stałe miejsce 102 i tu będziemy cały sezon. Zaraz przyjedzie z powrotem ta łódeczka. No i oto Arielle podchodzi, Tomasz Cichocki, obijacze na drugą stronę. Obijacze na drugą stronę, on już... Obijacze na drugą stronę, Arek! Podchodzimy. Suszymy się po sztormowym przejściu z Elbląga do Jastarni. Było to ciężka podróż w sztormowych warunkach. Płynęliśmy pod wiatr cały czas. No i łódka trochę lekko ucierpiała w tym sensie, że trzeba tam jakąś linkę naprawić, czy jakąś coś podkleić, bo po prostu łódka nie jest przystosowana do takich przemarszy sztormowych, ale dała dzielnie sobie radę. Przepłynęliśmy, trwało to 7 godzin. Teraz się trochę suszymy, ale warunki były niesamowite. Stoimy w Jastarni, wreszcie wyszło słońce. Poprzedni dzień był bardzo trudny do płynięcia, ale port w Jastarni wygląda bardzo ładnie. Widać, tam jest wyjście na morze i tam chyba Gdańsk widać, chyba Gdańsk tam daleko. A to jest już nasze miejsce na cały sezon. Na cały sezon i stąd będziemy wypływać, stąd będziemy organizować różnego rodzaju rejs.